Co jest potrzebne człowiekowi do przetrwania we współczesnym świecie? Każdy pewnie powie, że pieniądze. Okej, ale co mi po pieniądzach, jeżeli stanę z pełnym portfelem przed drzwiami zamkniętego sklepu? Sklep może być zamknięty, bo nie ma prądu i nie działają kasy fiskalne, ale do tego, żebym mógł iść rano po pieczywo, potrzeba znacznie więcej niż tylko zwykła elektryczność. Potrzebujemy paliwa, żeby samochód z towarem mógł przyjechać. Potrzebujemy drożnej sieci dróg, żeby dostawy dotarły na czas. Sklep potrzebuje dostępu do faksu i telefonu, żeby móc towar zamówić i potrzebuje dostępu do banku, żeby móc za towar zapłacić. Więc zauważmy, bardzo banalna czynność wymaga całej masy czynności, które dzieją się w tle. To są usługi, które pozwalają nam normalnie funkcjonować, które pozwalają bezpiecznie żyć we współczesnym świecie, pozwalają prowadzić działalność gospodarczą i korzystać z obsługi urzędów. Te usługi są usługami kluczowymi dla społeczeństwa, dla administracji i dla przedsiębiorców. Infrastruktura, dzięki której te usługi mogą być stale dostępne, nazywana jest infrastrukturą krytyczną. Proste z pozoru poranne zakupy wymagają tak naprawdę ogromnego zaplecza i pracy wielu ludzi. Wymagają dodatkowych usług, takich jak dostarczenie energii, łączności, internetu, usług transportowych. Ale pożywienie, o którym rozmawiamy, to nie jest jedyny czynnik, który jest potrzebny człowiekowi do przeżycia. Amerykańska metodologia Six Ways to Die, czyli sześć sposobów na to, żeby umrzeć, wskazuje sześć czynników, które mogą doprowadzić do śmierci lub innych nieszczęść, które mogą się przydarzyć człowiekowi. Te czynniki to zbyt wysoka temperatura, zbyt niska temperatura, głód, pragnienie, choroba lub obrażenia. Żeby zapobiec obrażeniom lub śmierci wywołanym przez te sześć czynników, administracja realizuje pewne procesy, pewne usługi, które możemy nazwać usługami kluczowymi. Na przykład, żeby uniknąć śmierci z choroby, potrzebujemy opieki lekarskiej albo szpitala. Szpital z kolei do funkcjonowania potrzebuje energii elektrycznej, sprawnego systemu kanalizacji i systemu transportu, który spowoduje, że karetki pogotowia dotrą na czas. Ale też karetkę pogotowia trzeba wezwać. Ktoś musi po nią zadzwonić i potrzebuje do tego działającego telefonu. Dyspozytor potrzebuje internetu i aplikacji, która posłuży do tego, żeby wysłać karetkę do chorego. W polskich realiach te wszystkie usługi, o których mówię, są prezentowane nieco inaczej. W polskim systemie prawnym nie ma czegoś takiego jak Six Ways to Die, natomiast mamy ustawę o zarządzaniu kryzysowym, która w artykule trzecim pokazuje jedenaście obszarów życia, w których można szukać infrastruktury krytycznej. Te obszary życia nazywają się systemami i obejmują następujące dziedziny życia: zaopatrzenie w energię, łączność, sieci informatyczne, finanse, zaopatrzenie w wodę, zaopatrzenie w żywność, ochronę zdrowia, kwestie transportu i ratownictwa, kwestię bardzo istotną, czyli ciągłość działania administracji publicznych i wreszcie jako jedenasty system składowanie substancji niebezpiecznych.